Witam. Dzisiaj ze mną zabawka Yookidoo, Wyścig kaczuszek. Przesympatyczne, najróżniejsze kaczki, które po prostu w tej fontannie totalnie szaleją. To jest zabawka dla dzieci już od 6 miesiąca życia. Tak wygląda opakowanie tej zabawki. Po prostu genialny prezent dla wszystkich, którzy kochają wodę, ale dla tych, którzy się boją wody, jak najbardziej. Od 6 do 36 miesiąca życia, moim zdaniem starsi też się świetnie będą bawić, bo to jest, słuchajcie, zabawka, która jest zabawką na baterię. I mimo tego, że jest w wodzie, to nic się z nią nie dzieje. A co tutaj takiego mamy? No, wstawiamy ją, ona jest na przyssawki przymocowana do dna wanny. Już ją zaraz zdejmę. Proszę, kaczuszki mi tutaj sio, sio. O, czekajcie, aż się przyssała. No dobra, to za chwileczkę ją zdejmę. I mam tutaj przesympatyczne kaczuszki w różnych kolorach. Zielona, czerwona, niebieska. Na kuperkach nasze kaczuszki mają numery, no bo bawiąc się nimi nie tylko uczymy się kolorów, ale także numerów. Możemy w kolejności ten wyścig kaczuszek ustawiać. A tu kaczuszka już, którą chyba trzeba wławiać, bo jest w kole ratunkowym. No i cóż, taki listek, o, który jest po prostu fontanną, taki kwiatek i listek. Jeżeli postawimy na tym tą kaczuszkę, strumień będzie wyglądał tak, ona się obraca i w ogóle te wszystkie kaczuszki tu się obracają. Możemy podnosić, zamieniać tutaj najróżniejsze kolejności, no przepraszam Cię bardzo, najróżniejszą kolejność tutaj, a tą na przykład zdejmiemy i założymy czerwoną, zobaczymy, co się dzieje. Ja! Ale czadzior. Dobrze, a teraz zieloną, uwaga. O, proszę bardzo, to w Waszą stronę. Dobrze, a teraz mamy na przykład, o, niebieska jeszcze nie było. Proszę, niebieska. Wow! No i to jest super. Możemy zarządzać tutaj, uruchamiam fontannę tym przyciskiem, ale możemy też, one wydają różne dźwięki, zobaczcie. Powiedz coś. O, czekaj jeszcze raz. Halo. No więc maluchy mają masę zabawy. Te kaczuszki oczywiście mogą sobie pływać w wannie, proszę mnie tu nie zalewać, w wannie w najróżniejszych miejscach, mogą się ścigać właśnie na tym torze. Ops, chodź, ty to najbardziej lejesz, wezmę kogoś cichszego, to będzie święty spokój. O, proszę bardzo. Możemy to robić z muzyką lub bez muzyki, no i zarządzać sobie tym listkiem. Cała jestem prawie mokra, ale w ogóle zabawa takim po prostu, o, łapaniem tych strumieni, takie oswajanie się z wodą skończy się tym, że godzinami właściciel takiej genialnej zabawki będzie siedział w wodzie. A ja cóż, życzę Wam miłej zabawy i pozdrawiam, pa!
Zabawka jest na 4 baterie. Teraz je wymienię, bo wydaje mi się, że przestały działać. Wymienię je na baterie z żółwiami ninja. To zwierzęta wodne, więc myślę, że sobie świetnie poradzą w atmosferze wody. A zobaczcie, jak będę je zamykała. Już to odłożę. Tutaj, proszę. Tu mam zamknięcie. Trochę je wkręcę rękami, a teraz zrobię to mechanicznie. No i zobaczymy, czy będzie działało. Przysysam. A teraz wszystko. No, to są żółwie ninja. Ludzie, ludzie. Ja, totalny szał. Nie, mniej, pomocy. O matko. <laughs> To są baterie. Słuchajcie, czekajcie, zmniejszę to sobie strumień wody, bo zaraz nie dam rady. O. Czekajcie, gdzie ta moja kaczuszka? Ops. A! Szaleństwo! To jest szybki wyścig. Dobrze, zobaczcie jeszcze jedną rzecz. Tu z boku leci taki strumień wody, który powoduje, że nasze kaczuszki prują jak szalone. No, zobaczymy, jaką silną wsadzimy. Czekajcie. A! Ludzie, ludzie! Oh. <laughs> No to jest totalny szał. Ludzie, nie pędźcie tak, spokojniej. O, inny tryb, czekajcie. O, ops. Nie, no po tym nagraniu będę cała mokra. <laughs> No zabawy jest sporo.